Okej, cześć, cześć, czołem, witam się wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia, tak jest, kolejnego unboxingu. Lecz dzisiaj będzie taki mały eksperyment unboxingowy, ponieważ jak widzicie nagrywam z dwóch kamer, ponieważ z jednej strony mam taką możliwość, a z drugiej mój Lumix jest już, można powiedzieć, już kończy swój żywot, ponieważ jest tak naprawdę praktycznie zniszczony, ponieważ na obiektywie ma kropkę, której w tym momencie nie widzicie, ponieważ jest tak skrzętnie, fajnie zatuszowana. No ale niestety na wewnętrznej stronie obiektywu ma taką niefajną kropkę, tego teraz nie widzicie, to widać było w poprzednim unboxingu. No i niestety po rozkręceniu również ta kropka nie znika, po dokładnym przeczyszczeniu soczewek, więc niestety nie ma możliwości tego naprawienia. Bym musiał naprawdę strasznie to wszystko rozkręcać, bo wraz z tym obiektywem są tam takie małe soczewki, których boję się ruszać, ponieważ jak to dotknę, to naprawdę już może być to kompletnie rozwalone. No i niestety będę musiał się posiłkować tą drugą kamerą, a to jest kamera umieszczona w telefonie HTC Windows Phone 8s, więc to też nie jest szczyt marzeń, ale to jest na pewno lepsze niż kamera w tym dziele. No ale co mamy dzisiaj na tapecie? Na tapecie mamy dzisiaj Stalkera w bardzo dziwnej edycji, ponieważ jest to biedronkowy Stalker, tak jest, dokładnie. Znowu w Biedronce możemy sobie zakupić gry. I jak widzicie, między innymi ja zakupiłem Stalkera, lecz mam do niego kilka zastrzeżeń. Na razie pominimy cenę, a skupmy się na tym, co mamy w naszym Stalkerze. Na sam rzut oka gra wygląda naprawdę solidnie, lecz po dogłębnym obejrzeniu rzuca się w oko pudełko, które jest no trochę niskiej jakości. Gra oczywiście została kupiona za 10 zł, więc nie można wymagać tu nie wiadomo czego, ale za 10 zł pudełko no jest straszne, mówię wam. On się tak dziwnie wgniata, no ale jest jak jest, bardzo i tak mi się podoba, chodzi mi tylko i wyłącznie o grę, więc nie mogę wybrzydzać. No i teraz już mam pierwszy problem, czyli gdzie ja sobie postawię kamerę, jak będę. Oczywiście w tym HTC, co teraz widzicie, mam mikrofon, więc oczywiście nagrywając, stawiając tą kamerę jakoś daleko, ten mikrofon po prostu mi nie działa, więc to jest duży problem. Dlaczego nie mam mikrofonu zewnętrznego, już wam mówię, ponieważ dzisiaj również nie miałem możliwości niestety używania mikrofonu zewnętrznego. Nie wiem, czy to widzicie, z której to kamery widzicie, ale na pewno widzicie, że już grę mam rozpakowaną. Aha, jeszcze jest jeden problem. Kolejnym problemem jest to, że niestety ta okładka jest włożona krzywo, ale to nie jest problem, to można bez problemu sobie poprawić. No i w grze, tak jak myślałem, nie mamy nic oprócz klucza seryjnego, który oczywiście również wam mam zamiar pokazać. Tak wygląda gierka. No i mamy tylko sam dysk z grą. Kurczę, szkoda, że nie dostaliśmy nic więcej. Oczywiście gra z grą, płyta z grą Stalker Zew Prypeci. No i gra jest naprawdę zacna, gra jest naprawdę świetna. Grałem w poprzedniej dwie części, zresztą patrzcie, nawet autofokus jest w tym, kurczę, podobno.
No, jakiś jest, rzeczywiście, autofokus. O lol. No i oczywiście kultowy Stalker powraca. Co wydarzy się dalej, to zależy tylko od ciebie. Podobno jest jakaś nieliniowość, chociaż nie wiem w jakim względzie, nie miałem jeszcze okazji zagrać. Grałem w dwie poprzednie części i naprawdę bardzo, bardzo mi się podobały. A zobaczymy, jak będzie właśnie z Zewem Prypeci. Szkoda, że nie jest to bogatsze wydanie, no ale jak za grę za 10 zł, to nawet to pudełko bardzo niskiej jakości można wybaczyć. Więc naprawdę polecam wam, żebyście teraz sobie, nie wiem, pobiegli, pohasali do Biedroneczki, no i zakupili tego Stalkera, ponieważ naprawdę, naprawdę się opłaca. A jest tam kilka również fajnych tytułów, które są również warte polecenia. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Mam do rozdania również jakąś gierkę, kurczę, miałem gdzieś ją tutaj położoną, to był kolejny oczywiście Hitman, ale gdzieś go tam odłożyłem, więc wiem, no, mam do rozdania kolejnego Hitmana, no i jeszcze dwie gierki, czyli Shank 1 i Shank 2, więc jeżeli ktoś chciałby taką gierkę po prostu dostać, to nie wiem, to niech po prostu napisze jakikolwiek komentarz. O, niech napisze komentarz, czy takie unboxingi, czy unboxingi nową kamerką tą właśnie wbudowaną w tym HTC wam się podobają, czy mu się podobają, czy nadal mam nagrywać tym pięknym naszym Lumixem, na którego robię teraz zbliżenie. A więc to jest dzisiejsze takie, no, konkursowe, giveawayowe pytanie. Jeżeli ktoś chce otrzymać, ja tam oczywiście wybiorę potem ten jeden z komentarzy i w następnym filmie już będziecie mieli odpowiedź. Ja się zabieram za zainstalowanie mojego Zewu Prypeci i patrzenie, jak będzie z jakością audio, wideo tego filmu. Wiem, że macham tą kamerą, ale nie mam jej po prostu możliwości jakiegoś zamontowania stabilniejszego, za co was naprawdę bardzo przepraszam. No będę kombinował, na pewno będę kombinował i będę się starał, aby ta jakość była jakaś bardziej konkretna. No i będę się zastanawiał nad zakupem następnej, kolejnej mojej kamery. A więc to było na tyle. Oczywiście zasady konkursu również będą, no tego giveawaya, bo konkursem tego nazwać nie można. Będą również w opisie, więc wszystkich tam zapraszam. Dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i subskrypcje, to naprawdę dużo dla mnie znaczy. No i dziękuję bardzo za wsparcie. To było na tyle, ja się oczywiście już zabieram za instalację. Cześć, czołem, do usłyszenia następnym razem.